Marszałkowie wyrażali taką wolę i chęć, abyśmy mogli się spotkać, porozmawiać o tym, jak wykorzystać środki na nową perspektywę, podzielić się doświadczeniami z tego, co już było w kończącej się perspektywie, no i też zaplanować to, co przed nami. Dziś oczywiście dyskutujemy o tych dobrych przykładach, dobrych praktykach, pokazujemy, w jaki sposób odnosić się do infrastruktury, która jest budowana w szczególności w miastach wojewódzkich, do infrastruktury edukacyjnej, wyższej uczelni, no i także mówimy o innowacjach i o przedsiębiorczości. I dlatego też zaprosiłem naszych gości do Podkarpackiego Centrum Innowacji, aby pokazać tą dobrą praktykę i ten innowacyjny projekt dla innowacji na Podkarpaciu.
Dzisiaj przyjechałem na rozmowy do pana marszałka Władysława Ortyla, mojego sąsiada, z którym mam bardzo, bardzo dobrą współpracę, po to, żeby porozmawiać na tematy bieżące związane z podziałem środków na poszczególne regiony. Oczywiście chodzi o środki na regionalne programy operacyjne. Jesteśmy po pierwszej części podziału tych 28 miliardów euro. Oczywiście nie wszyscy są z tego zadowoleni, ponieważ generalnie tych środków jest mniej z Funduszu Spójności niż było w poprzedniej perspektywie. Zamiast 31 jest 28. W pierwszym algorytmie zostało podzielonych ponad 20 miliardów. W tej chwili jeszcze w grze jest podział tej rezerwy ponad 7 miliardów, z której mam nadzieję, no każdy region skorzysta w takim zakresie, jak to będzie wynikało z różnego rodzaju przeliczeń, uzgodnień, negocjacji, bo jest to bardziej taki podział projektowy.
Bardzo istotna jest kwestia, jak te <clears throat> środki, które Polska w tej nowej perspektywie finansowej uzyska, będą podzielone i teraz cały czas trwa debata. My, marszałkowie w dużej mierze Polski Wschodniej, chcemy, żeby po pierwsze i program Polski Wschodniej został utrzymany i wiemy, że tak będzie, ale również zabiegamy o to, żeby ten algorytm dla naszych regionów podziału środków był jak najbardziej korzystny, ponieważ to tu dużo ukrywać, ten dystans, jaki nasze województwa mają do województw centralnych czy zachodnich naszego kraju, jeszcze jest do nadrobienia.